About you when I saw you, you didn't notice one of those.
No i dobra. jedenastego maj, godzina dziewiąta dziesięć. My znajdujemy się w Grabowie i jedziemy w tamtą stronę na Wzgórza Dylewskie. Dzisiaj pokręcić trochę przewyższeń. Test płetwy dwa zero. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Na pewno. W środku banan, papier, batonik i kawałek gorzkiej czekolady. O, no i dobra, jedziemy. Cały ten obszar, ta kraina, po której dzisiaj będę jeździł, nosi nazwę Garb Lubawski. Charakteryzuje się tutaj właśnie takimi garbami, pagórkami, wzniesieniami. Wszędzie dookoła jest kamień narzutowy przyniesiony przez lądolód ze Skandynawii. Także będziemy przejeżdżać koło fajnych takich głazów e, wyglądających naprawdę efektownie tutaj na tych terenach, gdzie e, nie ma gór, a naprawdę wyglądają e, spektakularnie, że tak powiem. No i tutaj właśnie mamy pierwszy podjazd klasyfikowany. Dzierżymy. Średnie nachylenie cztery procent. Długość podjazdu niecały kilometr. Kiedyś już tutaj tą drogą jechaliśmy z ziomeczkiem, ale wtedy były mgły. To była jesień, bodajże listopad w tamtym roku i widoki trochę były ograniczone. Dzisiaj, jak widzicie, wszystko to nam wynagrodzi taka pogoda. O, coś mi ciężko, muszę się rozgrzać. Człowiek musiał tu trochę dojechać, zasiedział się w samochodzie i tak to właśnie jest. A na drodze ja już widzę żurawia. O, startuję.
Poza tym, że jest to Garb Lubawski, e, znajdujemy się też w krainie Sassenpil, w krainie Prusów. E, jest krainą historyczną, ściśle związaną właśnie z dziejami dawnych Prus. E, kamień ofiarny. Kiedyś na jakimś tam filmie e, chodziłem tam i pokazywałem ten kamień. Naprawdę urokliwie to wszystko wygląda tam. Te ścieżki polne, takie drogi. Na horyzoncie tam widać taki wielki kamień znowu. Skręcę tutaj w prawo, zjadę trochę z kursu. Podjedziemy sobie pod ten głaz. Zobaczymy jego wysokość. Będę musiał trochę to podjeżdżać, ale chciałbym to zobaczyć. Jak natura przywlokła go tutaj ze Skandynawii aż. No robi wrażenie. Robi. I te suche drzewo. No. Spokojnie. Ma, myślę, że dwa i pół metra to spokojnie ma. Ale tu pięknie. My będziemy jechać tam jeszcze wyżej. Tu, tu, tu. Koło takiej już nieistniejącej wioski Zakurzewo. Może uda mi się znaleźć ruiny. To wam wszystko pokażę.
Może trochę historii z tych terenów. Ludzie pozyskiwali właśnie kamień, budulec potrzebny do budowy mostów, domów, zamków, dróg. Kamień był tutaj właśnie w dużych ilościach, w ogromnych. Tak jak wcześniej wspomniałem, dzięki temu, że przywlókł ze sobą te głazy, to wszystko lądolód. No, a my jesteśmy teraz w takim lasku. Troszeczkę mniej wieje, drzewa zawsze trochę osłonią, ale jest bardzo i tak przyjemnie. Tu co chwilę jedziemy z górki pod górkę, z górki pod górkę. Naprawdę wypłaszczeń to tu będzie niewiele. O, ledwo zjechałem i już muszę podjeżdżać. Ale to jest właśnie w tym wszystkim zajebiste, że trochę się zmęczysz, a później na zjazdach raczysz się prędkością i odpoczywasz. No, a przed nami będzie następna miejscowość, Glaznoty. I ten spektakularny wiadukt, most, kiedyś most, bo przepływała rzeka Gizela. Później zmienili bieg koryta, no i można spokojnie nazywać jako wiadukt. Wiadukt kolejowy, bo szła kiedyś linia kolejowa. Jak zamawiałem tą płetwę, to miałem obawy co do tutaj e, licznika, czy się zmieści, ale wszystko pasuje idealnie, tak jakby Jacek przewidział, nawet do takich rowerów fullów X C. Także naprawdę szacunek i piątka. Wszystko elegancko pasuje.
A my tutaj jedziemy sobie właśnie takim asfalcikiem i przed nami przepiękne widoki. Szkoda, że kamera tego nie odda. Może trochę. Dąb sześćsetlecia wsi Glaznoty. Proszę. Kiedy był posadzony? Eee, drzewo zostało posadzone podczas uroczystości sześćsetlecia wsi Glaznoty dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty rok. Aha, czyli, czyli ile ma lat? dziewięćdziesiąt sześć, tak? dziewięćdziesiąt sześć. To na dąb to jest nic. No a my tu podjeżdżamy pod kościółek z kamienia i z czerwonej cegły. Wejdziemy i zobaczymy sobie. Dzisiaj mamy czas. Dzisiaj mamy czas. Wycieczka typowo musi być wycieczką. Kolarstwo romantyczne. Cmentarz przykościelny. Jak zawsze bywało w takich starych tych kościołach. Historia kościoła ewangelickiego w Glaznotach. Kto będzie chciał zrobić sobie pauzę, ja tak samo sobie w domu przeczytam. Idziemy sobie go obejść. Dzwonnica. O, tu mamy już takie pruskie nazwiska. Joachim Molchern, tysiąc osiemset pięćdziesiąty dziewiąty rodzony. Tak. Ale ro-, robi wrażenie. Kocham takie dni jak dziś. Takie dni jak dziś są jak ze Staszkiem Tymy Miś. Można sobie tak na spokojnie wszystko objechać, zobaczyć, nagrać. O, tu jaki mur oporowy. Ale tu wysoko nie jest, jest jeszcze taka kaskada.
Klon. Zaraz strzelimy fotkę i jedziemy dalej. Ale jest pięknie. Ludzie, jest normalnie niesamowicie. Ludzie, nie siedźcie w domu, <laughs> idźcie na rower. Naprawdę. Musicie, musicie to przeżyć. Ale coś wam pokażę. Ustawiałem rower sobie do fotki na tle tego pięknego widoku wśród tych kamieni, tej alejki z kamieni. I zobaczcie, co znalazłem. Taką jakby chrzcielnicę. Tu taki odpływ. Tu taka niecka. Ciekawe, naprawdę robi wrażenie. Tu takie jakby promienie. Następny kamień, sówka. Sowa to mądrość, znak mądrości. I widzę, że pozostałe kamienie też coś jakby przedstawiały. A tam w dołku taki fajny grzybek relaksacyjny. O, ale naprawdę tu jest przepięknie. Każdy kamień coś przedstawia. Dowiem się w domu, przeczytam i spróbuję wam to wszystko jakoś na tym filmie wytłumaczyć. Tu jest masakra. Ja pierdzielę. Robi wrażenie. Tu jaki motyw. Inny rodzaj kamienia w środku. A to jest taki granit czerwony czy marmur? Ale zajebiście oszlifowany. O, to dziób jakiegoś ptaka. No i tam taka strefa relaksu. Miejsce edukacyjne, część Centrum Interpretacji Dziedzictwa w Glaznotach. Zachowane fundamenty to relikty dawnej szkoły wiejskiej i zabudowań gospodarczych należących przed drugą wojną światową do pastora parafii ewangelickiej w Glaznotach. Mhm. Fajnie. Dobra, jedziemy dalej. Jeszcze rzut okiem kamery na okolice. Ale przepięknie. Dobrze, że się obalił nie na przerzutkę. Reszta to tam. Lakier już dobry, to nic się nie porysuje. No i co? Jedziemy dalej. Po lewej stronie widzicie wiadukt w Glaznotach. Przed nami kolejny klasyfikowany podjazd, a ja zajadę sobie tylko, żeby wam jeszcze pokazać jego całą monstrualną okazałość.
Robi wrażenie. A ja teraz sobie skorzystam z sakiewki i chapnę sobie kawałek gorzkiej czekolady. Pięknie. Jedną ręką zameczki się odpina i o to chodziło. I wjeżdżamy do innego świata. I szeroka szutróweczka, autostrada gravelowa bym powiedział. Wybrałem sobie dzisiaj taką trasę ze względu na to, że jak wszystko dobrze pójdzie, to za miesiąc już jedziemy w góry. Także chcę sobie to trochę e, zrobić takiego przedsmaka. Przedsmak taki, ponieważ jest tutaj co podjeżdżać i chciałbym sobie tak właśnie zobaczyć, jak to po sezonie zimowym mi to wychodzi. Poza tym okolica bogata jest w widoki i wszystko na to się złożyło. Kurs wgrany i jedziemy. Przy okazji wspomnę o tym, że ziomeczek, z którym tam coś sobie zawsze jeździmy, plus na jakieś tam wycieczki, wyprawy, kupił sobie ostatnio Crossa Eskera jedynkę. Takiego fajnego włóczykija w kolorze szary metalik. Dosyć fajna geometria. Wygląd naprawdę ciekawy. Opinie też zaskakująco bardzo dobre. W niedużych pieniądzach. Po prostu lubuje się w takich rowerach, w takiego typu rowerach i postanowił, że sobie kupi. Jeździł wcześniej ze mną na takim trekkingu od Betweena. Jednak w międzyczasie składał sobie tam takiego gravelka z ramy po oldschoolowym M T B z lat dziewięćdziesiątych, takim grandzie. Dosyć ciekawie mu to wyszło, ale czuł niedosyt. No i zaserwował sobie typowego gravelka.
Także mam nadzieję, że następny filmik będę mógł, mógł, będziemy mogli go wam pokazać. Na razie chłop czeka jeszcze na pedały. Zamawiał, dokupił sobie sakwę od Jacka. Naprawdę wygląda rowerek rasowo. No i chłopak ma to, co chciał. No wiadomo, może to, co chciał, to aż tak nie, ale na pewno początek jest super. Tym bardziej, że naprawdę rower zbiera pozytywne opinie. Napęd na Clarisie e, dwa razy osiem, dwa na osiem, dwadzieścia osiem koła wiadomo. E, hamulce mechaniczne, ale to, co jeździmy tutaj, tam na Pojezierzu Iławskim gór nie mamy. Trochę jest przewyższeń, ale mechaniory spokojnie dadzą radę. Także naprawdę gratuluję zakupu, Sławek. I oglądaj dalej filmik. Podziwiaj widoki. Szkoda, że cię nie ma dzisiaj ze mną. Miałbyś co do podjeżdżania. No i kolejna. Wypłaszczeń to jest dosłownie tylko kawałeczek. Wszystko to jest tak. Ach. Ile tam mamy, jakie wartości? siedemnaście przecinek siedem kilometra, siedemnaście przecinek siedem na godzinę, średnia, dwadzieścia kilometrów do celu, tętno sto czterdzieści siedem i przewyższeń mamy prawie trzysta. O, to chyba tutaj będzie e, skręt do tego kamienia ofiarnego. Ale nie będę... A jest, nawet sobie wyznaczyłem. Ale nie będę skręcał. Jadę prosto. Tutaj. Ale ja jadę prosto. O, ale wiatrzycho. Cały czas dzierżymy. siedem procent. Skakuje co jakiś czas na osiem.
Dzisiaj piękna pogoda, także widok będzie bajeczny, bo zaraz wejdziemy sobie na wieżę widokową i zobaczę, a ja wam pokażę okolice z największego punktu na Warmii i Mazurach. Góra Dylewska, trzysta dwanaście metrów. I skręcamy w lewo. Nie, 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 w lewo, w lewo. Chwila, nie. Tu jest jakiś domost. My jeszcze jedziemy prosto. Nie mam tutaj tego wyznaczone, bo robiąc ten kurs miałem to ominąć, ale mówię, jak już tu jestem, to te półtora kilometra podjadę i nacieszę się tym widokiem. Dobra, widzimy się na wieży. Przepiękny widok na cały Garb Lubawski. W tamtym kierunku szosa piętnaście na Ostródę. Tam Iława. Kamera tego nie odda. Ale myślę, że to jest najlepsze miejsce, żeby tutaj właśnie zjeść sobie wafelka. I powiem wam, coś strasznego się wydarzyło. Zostawiłem bidon w lesie. Robiłem scenę sobie do klipu i postawiłem kamerę na bidonie. <clears throat> Kamerę wziąłem, to dobrze, ale zapomniałem bidona. Na szczęście mam jeszcze ze sobą pół litra wody, a pal licho bidon. Jest zajebiście. No i tu skręcamy w prawo. Ale kurwa, jeszcze jedna rzecz niemiła się wydarzyła.
Ja pierdolę, zostawiłem okulary tam na tej wieży widokowej. Nie wiem, co mam teraz robić. No nic. Teraz to i tak muszę jechać do samochodu. No i chyba tam podjadę. Ile tam jest? Z piętnaście kilometrów samochodem. Ja pierdolę, bidon, okulary. Masakra. Ja dojeżdżam prawie do samochodu. Zostało mi tam półtora kilometra. Wycieczkę uznaję za prawie udaną. Gdyby nie ten bidon i okulary. No ale zaraz pojadę samochodem tam i zobaczymy. Ale wątpię. Wątpię, żeby były. Tam jest duży ruch na tą wieżę. No nic, żegnam się z wami. Było zajebiście. No i nie pozostało mi nic innego, jak powiedzieć wam pa! Biegnę, biegnę. Patrzę, nie ma. Ale leżą. Matko jedyna. <laughs> Mrówka sobie chodzi, ale są. Nie, to by była strata, nie? To by była już strata. Pal licho tam z bidonem. Bidon tam teraz, ten kamelbaka to nie jest drogi. Ale fajny był, bo był termiczny. Ale, ale grunt, że są okulary. To jest to.